Witam, z tej strony Czerwony Pingwin. Jesteśmy w lokalu Łopata i Nóż. Jesteśmy na festiwalu pizzy, a przede mną pierwsza pozycja yy, fungi i capri. Pół na pół. Zobaczymy, jak to pójdzie. Taki festiwal pizzy, tylko w innym miejscu. Cieniutkie ciasto. Od razu uprzedzam, będę robił cięcia. Będę czekał na kolejne pizza. A ogólnie podsumowanie i tak będziecie znać i wiedzieć. Pizza tak w ogóle ma czterdzieści centymetrów. Sos mozzarella, oregano, pieczarki. Sos mozzarella, oregano, szynka. Następnej teraz szynką dopiero zacznę. Nie, z pieczarkami będę ja teraz. Może się przydać. No, to trochę ciekawsza. Ciasto nie idzie w dół. To co? Idę po kolejną. Zrobimy cięcie. A teraz właśnie była wymiana pizzy albo jej tak naprawdę dostawa. Z jednej strony pepperoni, z drugiej strony ostrzejsza wersja pepperoni z jalapeno, czyli co mnie załatwić. Pominęliśmy capricciosę, jeżeli ktoś by patrzał w menu. No co, no pizza jest bardzo ciepła z tego, co widzę, no ale idziemy dalej, nie? Nie, nie minęło za, du- za, za dużo czasu. Dostałem praktycznie ją od razu. Czuję, że jest gorąca. Trochę parzy. No ale nic. Aż paruje. Nie wiem, czy widać jalapeno. Czuć te jalapeno, nie powiem, że nie. Hmm, nawet maluteńki katarek się pojawił. W smaku bardzo dobra. Po tej, po tej pizzy robi się dość ciepło. Była dość ciepła. Więc co? Idę po następną. Dalej jesteśmy na festiwalu pizzy. Ze mną tym razem y, hawajska i <clears throat> wegetariana. No, jest bardzo gorąca.
Paruje z niej dosłownie. Nie da się ukryć. Dobra jest. Przecież na pewno nie, na pewno nie będzie sucha. Jest gorąca. Nie wiem, jak się do, do niej zabrać. Ciekawe, czy <clears throat> dojdę do końca menu. Lekko nie będzie. Jak to zjem, to już naprawdę <laughs> czuję, że mi jest ciepło. Się spociłem. Może pan postawić. Chłopska i cztery sery. Nie powiem, teraz już czuję się, no już tak nawet. Ciekawe, co powiem, jak zjem następną. Teraz się smak zaczyna utrwalać. Sosu pomidorowego. Ser się zaczyna ciągnąć w ustach. Zaraz wyjdzie następna pizza, ale to za chwilę. A przede mną chłopska i cztery sery. Lecimy dalej. Przynajmniej ta nie jest już taka gorąca, nie czuję takiego ciepła. Napój już musi być. Dobra jest w smaku. Im bardziej kolejna pizza, to już więcej dodatków. Bardziej wypasiona.
Taka mała ciekawostka. Kiedyś od jednej pizzerii miałem propozycję, żeby przyjść i zjeść pięć. Więc myślę, że dobrze zrobiłem, że się nie podjąłem wtedy wyzwania. <clears throat> Może nie pamiętam, ile było tam centymetrów, ale nie byłoby to łatwe. Cztery sery teraz wchodzi. I nawet chyba bardzo dobry serek albo pleśniowy, albo halloumi. Nie, nie chcę zgadywać, ale pleś, taki pleśniowy z ziołami czuj, czuję teraz. Czuję, że jem cztery sery teraz. Jeszcze trzy kawałki. Taki duży pęcherzyk od pieczenia się zrobił. Każdy w tym momencie powie, no jaki to mały kawałeczek, na dwa gryzy. Plus jeszcze te. Ta serowa naprawdę fajna. Czuć, czuć ten ser naprawdę, nie, nie jak w tej wielkiej sieciówce. I wcale ciasto nie musi być mega grube, żeby się najeść. Walczę. Z ciekawości jakiego sera używacie? W cztery sery jaki ser jest używany?
Wiadomo, mozzarella, ee, camembert, lazur i wędzony.
No to ten lazur tak czułem typowo.
Możliwe, no lazur to najbardziej siedzi na język, nie? To jest taki typowy pleśniowy, nie?
No. No, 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 no to lazur. O nie halloumi. Jeszcze tylko dwa kawałki.
Ser rozprósza się wszędzie. No dziwo, dalej mi smakuje. No to zdrówko, ostatni kawałek. Zastanowię się. Jak widzicie, obsługa dopytuje, czy nie chce jednej, jednej pizzy więcej. Nie chcę pęknąć jak na razie, zobaczymy. Może minimalną przerwę sobie zrobię. Chociaż myślę, że w tym, w tym momencie już jest całkiem nieźle. Zakładałem, że zjem pięć. Żałuję, że nie doszedłem do końca menu. Zobaczymy, jak to pójdzie. Może, może skontynuuję, może nie. Może jakaś przerwa minimalna się przyda. Pajdę ciasto, aż mi się nie chce jeszcze raz. Pajdę. Cieniutkie ciasto. Ostatni kawałek. Nie wiem, jak uda mi się dobrze policzyć, to się pojawi napis, ile to wszystko ważyło. Czuję, że to jest taki mój trochę maks. Może przedłużę i jeszcze spróbuję, w co wątpię. To albo się widzimy z następną pizzą za jakiś czas, albo widzimy się już ostatni raz w tym momencie. Nie wiem, czy będę kolejną dobierał. Została mi w sumie e, mascarpone i salmonne. Miałbym ochotę sprawdzić, jak smakują, ale już chyba nie zmieszczam. Więc dajcie łapkę dla zasięgu. Widzimy się następnym razem. Chyba że zaraz się pojawia. Na razie. Lokal mogę polecić, bardzo dobra pizza. Szkoda, że na festiwalu jestem tylko ja, że ludzie akurat albo wybrali coś innego, albo inny festiwal. Ale myślę, że warto podejść. See ya.